Witajcie, tym razem na Śląsku szukamy wejścia do podziemi byłej karbitowni w Bytomiu. Z racji, że jest nas dosyć spora grupa, ten film nie będzie taki jak zawsze. Spróbuję w międzyczasie nagrywać jakieś krótkie urywki, potem spróbuję to zmontować. Pewnie nie będzie długi, ale zawsze e, coś tam zobaczycie z tych podziemi. A tu musimy zejść. Jesteśmy na tym dolnym poziomie tego tunelu. Tunel jest bardzo długi, ma około cztery i pół kilometra, więc na pewno nie zrobimy materiału z całego. No ale dalsze partie są bardziej zalane. Jak do nich dotrę, to włączę kamerę. dwieście dziesiąty metr na pięćdziesiąt pięć i tunel przechodzi z ceglanego łukowego w jakiś betonowy. Tu jest jakiś zawalik. Tam mamy do góry jakiś szyb. Dalej już tutaj widzę wody nie ma tyle. Przejdę przez ten zawał i się połączę. Już idę bardzo skulony. Dochodzimy do bardzo fajnego miejsca. Znów tunel. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jaki szyb. Zobaczcie na te nacieki. Stalagmity czy stalaktyty, jak to tam? Jak zwał, tak zwał. Tam jaki jest kurde mega tunel. Ciągnie się bez końca. Cały czas idziemy tym tunelem. Nie wiem, jak tu świecić, żeby...
Jakbyśmy się w tunelu czasu przestrzeni znaleźli. Warto było dojść do tego miejsca. Jest to czterysta dziesiąty metr. Zobaczcie. Jest bardzo nisko. Ale tunel tu już przechodzi w bardzo... No nie wiem. Patrząc na zegarek, jestem już ponad pół godziny w tych tunelach, grubo. Nie, prawie godzinę od wejścia, a końca nie widać. Tam dalej musiałem się wrócić, bo tam dalej już czujnik zaczął pokazywać spadkowe rzeczy. A po drugie, no też plecy nie mam z gumy, strasznie mnie bolą. No ale idziemy do wyjścia pomału. Muszę dostać do drabiny i na powierzchnię.